Uuu, co to za okropny zapach? Bestia i mała syrenka są brudni. O nie! Mają pchły! Gdzie oni są? Nie używaj szczotki roszpunki! Zostawisz jej pchły! Mam cię! To lalka śpiącej królewny. Dalej, ona chce ci pomóc. Musicie się postarać, dziewczyny. Musi być sposób, by się ich pozbyć. To trochę ekstremalne. Tak! Magiczne zaklęcie sprawi, że znikną. Wow! Wyglądacie fantastycznie! O, o! Fajny samochód, kapturku! Skąd go masz? Kopciuszek też chce się pobawić. Hej, nie kłóćcie się! Zepsujecie to! O, o, jest poza kontrolą! Musisz jej pomóc, Kopciuszku! Wazon! Ostrożnie, bestio! Ale bałagan! O nie! Wszystko zniszczy! Jedzie w stronę glub! Ona się rozbije!
Myślę, że macie kłopoty. To był samochód pięknej. Nie, nie. Musicie posprzątać bałagan. Grasz w grę na telefonie, Roszpunko? Uważaj, dokąd idziesz. Obchodzi ją tylko jej telefon. O nie! Hej, gdzie idziesz? Wow, to ciasto wygląda pysznie, piękna. Ostrożnie, Roszpunko! Nie! Ale bałagan! Bez zasięgu nie możesz dalej grać. Przestań, Roszpunko! W końcu coś ci się stanie. O nie! Alicja wpadnie na Roszpunkę! Biedna Alicja! Pomóż jej, Roszpunko! Roszpunka zrobiła ciasto dla wszystkich. A może wszyscy pogracie razem? Ta zjeżdżalnia jest super, kapturku! Książę wygląda na przestraszonego. No chodź, spodoba ci się. Czekaj, książę! Dokąd idziesz?
Bawisz się na huśtawkach? Zjeżdżalnia jest fajniejsza. Książę nie jest tego pewny. Myślę, że boi się spaść. Świetny pomysł! Dalej! Nie ma się czego bać! Pamiętaj, kapturek jest z tobą! O, o! Wszystko w porządku, książę? Chyba mu się podobało. Bawisz się magią, Roszpunko?
Hmm.
Wyczarowałaś drugą Alicję! O nie! Ona jest zła! Musicie ją powstrzymać! Zatrzymaj się! Robisz bałagan! Hej! Oddaj to! Nie uciekaj! Musisz to posprzątać! Nie, śpiąca królewno! To nie była ona! O nie! Ten chaos musi się skończyć! Jest coraz gorzej! Co ty robisz? Nie, królowo śniegu! Ona tego nie zrobiła! Są dwie Alicje!
Zła Alicja zniknęła. Dużo lepiej. Robisz zdjęcie z lalką, śpiąca królewno? Możecie się podzielić. Zobacz, jaka ładna, glub glub. Lalka! Mała syrenka się nie poddaje. O, o! Wow, super! Wygląda na to, że musicie się podzielić. Gotowa do kąpieli, Roszpunko? O nie! Pająk! Wciąż tam jest? Jesteś gotowa na złapanie pająka! Dalej, możesz to zrobić!
Co teraz? Tak! Pająk zniknął! Minął już tydzień. Powinnaś się wykąpać. Lody! Pycha! Myślę, że już ci wystarczy. Wygląda, że ktoś jest głodny. Wow! Ile lodów! Uważaj, bestio, bo rozboli cię brzuch. Obchodzą urodziny Królowej Śniegu. O nie! Zjadł wszystkie lody! Biedna bestia rozchorowała się przez lody. Przynajmniej Królowa Śniegu zrobiła mu zupę.
Zapomniałeś iść do łazienki przed podróżą? Gotowy do gry w piłkę z kapturkiem? Może najpierw pójdziesz do toalety. O, o, gdzie poszedł książę? Myślisz, że to dobry pomysł? Nareszcie! Uuu, o nie, karaluchy! Książę, wiesz jak czyścić toaletę? Kto tam jest tak długo? Wow, ładny rysunek, kapturku! To dla Alicji? Jesteś zazdrosna o Kopciuszka, kapturku? Masz pomysł, jak zwrócić jej uwagę? Chcesz jej zaimponować?
Cały czas szykowali ci przyjęcie urodzinowe.